Witamy Państwa w firmie Energy Gaz Polska. Prezentujemy jazdę, prezentujemy jazdę testową autem po montażu instalacji gazowej. W dniu dzisiejszym jest to Subaru Outback wyposażony w trzylitrowy silnik H sześć. Jest to sześciocylindrowa jednostka w układzie boxer o mocy dwustu dziewięciu koni mechanicznych. Auto jest z dwa tysiące drugiego roku. Zamontowaliśmy tutaj włoską instalację Lovato Fast. Świetny produkt, który się bardzo dobrze sprawdzi w tym silniku. Jeżeli chodzi o spalanie takiego Subaru, tutaj musimy się liczyć ze spalaniem około czternastu litrów benzyny na każde sto kilometrów. E, gazu nam auto spali około szesnastu litrów, pozwoli to zaoszczędzić aż trzysta złotych na każdym przejechanym, e, tysiącu kilometrów. E, dla porównania koszt przejechania tysiąca kilometrów na benzynie jest to około sześćset złotych, e, na gazie jest to trzysta złotych, także jeździmy o połowę taniej, oszczędzając trzysta złotych z każdym tysiącem kilometrów. Wartość absolutnie niepodważalna. Zbiornik, jaki tutaj zamontowaliśmy, jest to zbiornik pięćdziesięciopięciolitrowy. Umieszczony został w miejscu pozostałym po kole zapasowym. Pozwoli na przejechanie około dwustu siedemdziesięciu kilometrów. Oczywiście, jeżeli będziemy jechać, e, spokojnie w trasie, ta wartość będzie znacznie większa. Wlew gazu trafił pod klapkę wlewu benzyny. Jest to wlew z dokręcaną końcówką. Oczywiście po zamknięciu klapki jest całkowicie niewidoczny z zewnątrz. Przełącznik trafił, e, w konsolę po lewej stronie od kierownicy. Jest to miejsce wskazane przez klienta. Na przełączniku mamy orientacyjny poziom gazu pozostały do wykorzystania oraz lampkę informującą o trybie zasilania, czy jest to tryb gazowy czy benzynowy, wraz z możliwością manualnego przełączenia pomiędzy tymi trybami guziczkiem, który znajduje się w centralnej części tego przełącznika. Przechodząc pod maskę, tuż obok akumulatora mamy centralę sterującą, jest to centrala, e, Lovato Easy Fast. E, bardzo dobrze się sprawdza w autach pięcio-, sześcio-, nawet ośmiocylindrowych, także tutaj możemy ten produkt śmiało polecić. E, z racji tego, że to jest układ silnika boxer, mamy dwie listwy wtryskowe po trzy wtryskiwacze, wtryskiwacze Lovato K P. E, idąc dalej mamy reduktor, no i pozostaje jeszcze filtr fazy lotnej z czujnikiem ciśnienia, temperatury oraz podciśnienia. Koszt takiej instalacji gazowej jest to trzy tysiące sześćset złotych. Zwrot kosztów montażu, e, w tym przypadku nastąpi już po dwunastu tysiącach kilometrów, także, e, biorąc pod uwagę średnie przebiegi roczne użytkowników aut, średnie przebiegi rzędu trzydziestu tysięcy kilometrów, tutaj w niespełna pół roku, w jakieś pięć miesięcy całkowicie nam się zwróci, e, koszt montażu instalacji gazowej, przynosząc dodatkowe korzyści i oszczędności do budżetu domowego.
Jak możecie Państwo zobaczyć w naszej galerii, czy też na kanale na YouTubie, mamy ogromną ilość zrealizowanych montaży instalacji gazowych do aut marki Subaru. Także żaden silnik tak naprawdę nie jest nam straszny, czy będą to cztero- czy sześciocylindrowe jednostki. Wszystkimi bardzo chętnie się zajmiemy. No i z tego miejsca też zapraszam do lajkowania i subskrybowania kanału na YouTube Energy Gaz Polska, gdzie właśnie Państwo znajdziecie dużo realizacji z aut marki Subaru, jak również z wielu, wielu innych mark i modeli, e, marek i modeli aut e, oraz e, przeróżne ciekawostki dotyczące branży autogazu, e, no i tego, co nas spotyka w pracy na co dzień. Dziękujemy Państwu bardzo serdecznie za uwagę i zapraszamy ponownie.